Cześć, witajcie, jestem witajcie w kolejnym odcinku z gry Assassin's Creed Syndicate na naszym kanale Kontynuuję zabawa przygodę. Idziemy tutaj do tego sklepu dzisiaj, potem idziemy na tą walkę, walki klubowe, bo ja bym chciał trochę zarobić, nie ukrywając, a sześć tysięcy jest naprawdę dobrą ofertą. A potem idziemy do Charlesa Darwina i co, idziemy się z nim pobawić na misję, a potem do Klary. O, yeah. Nazwiska mnie czasem rozwalają, bo są troszeczkę tak nielogiczne jak dla mnie, jak jestem Polakiem i na to patrzę. Dla Anglika czy ogólnie kogoś, to jest a... angielskojęzyczny, coś o to mi chodzi? No, że wiecie, mówię po angielsku, to są takie normalne nazwisko, a jak ja patrzę na to takie, nie wiem, nazwisko Glassman, Glassman, Pinkman, White, Grey, jakby... Znajdźcie mi kogoś, kto ma na, u nas w Polsce nazwisko Szklany Człowiek, Różowy Człowiek. No to naprawdę, nikogo takiego nie znajdziecie. Jak znajdziecie, to może jedną osobę. Jakby... Mm, no ładny klub.
Excellent! Maybe you can help draw in a bigger crowd.
Ile? Z siedem rund będzie, żeby się, żeby sześć kafli zarobić? Muszę to robić, bo już zebrałem ze wszystkie strefy skończyłem, więc teraz będzie mi ciężko, jeżeli chodzi o e, pieniądze, a przydają się, przyda mi się jeszcze to do ulepszeń.
Absolutely delightful.
No dziękuję. Ile tych rund jest? Osiem, dobra. Jeszcze siedem.
Next contestant.
Spróbujmy zrobić poczwórnego killa. Spoko, to nie jest problematyczne. Nie to chciałem. Zrobiłem podwójnego. No dobra, to już pobawię się normalnie. Mam jeszcze parę rund na zabawę. Keep fighting!
Will be our next contestant.
Ty się zbyt bardzo chcesz bawić. Ten jeden musi zaatakować. Poczwórny kill.
Inspiring! I hope you'll grace the ring with your presence again.
Quadra kill, drugi. O, dziękuję. Walczymy dalej.
Feisty competitor.
Gdybyś jeszcze czasem trafił. Dobra, sorry. Teraz już nie trafisz więcej. Nie dam ci tej przyjemności.
Incredible! Well done!
Kolejna walka.
Brave soul will enter the ring next.
O ty kutwiu.
I'll break you in half! Make me proud, mate! I'll rip your tongue out! Pressure, come on! I'll gut you like a fish! You dare face me?
I'm gonna knock your teeth in. Just try to stop me. Run her through!
I hope to be like you when I grow up.
To się nazywa dobra walka. Jeszcze trzy. I dostaniemy sześć kafli.
This beast in the ring.
Trochę mocniejszy.
I'll rip your tongue out! You'll be singing a different tune once I'm through with you. Don't just attack a...
O, prawie siedemdziesiąt combo zrobiłem.
Come join our underground fight club. Don't worry, we won't tell the cop. Next lovely thickhead.
You can do better than that!
Szkoda, że się zresetowało combo.
Break a bone!
I'll gut you like a fish! I'll rip your tongue out!
She's quick! You gotta overpower her! Put it together! Incredible! Well done! Challenge. Don't be shy.
Dobra, czasem trzeba siedzieć cicho. Sorry za to, ale po prostu lepiej się skupiam, jak siedzę cicho i nie gadam. W sensie, skupiam się też jak gadam, to nie jest dla mnie ciężkie, bo bądź co bądź to już nawyk youtubera, to już zbyt dużo <laughs> gadam po prostu i nie przeszkadza mi gadanie, żeby się skupić, ale jakby, o, nie przeszkadza mi w takich momentach zwykłych, a jak se gadam, gram, czasem gubię ewentualnie wątek podczas rozmowy, czy gadam bezsensownie, to jedynie, ale o, padało. Ehm, jak na przykład się tak bije czy coś i muszę ogarniać pada i ekran jednocześnie, to lepiej nie gadać, bo to zawsze trochę większe skupienie. Minimalnie, ale jednak. O, za chwilę zrobimy cięcie, bo będę musiał jechać samochód odebrać. Więc dla was pewnie będzie sekunda po tych walkach, a dla mnie jest parę godzin. No chodź. Chodź tu, kur... Chodź, chodź. No i wpierdol. I tak się to robi. Serio jeszcze? E, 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 tak się nie bawimy. To trzeba szybko, bo ja mam mało H P i się nie odregeneruję do końca walki. Tu trzeba uważać. Kółko już napierdalam. No, bo on będzie atakował. Ja już zbyt dobrze znam te mechaniki tej gry. System walki też nie jest po prostu skomplikowany. To są cztery przyciski w dobrej kolejności lub kombinacjach nawalanie. No i dziękuję.
What a spectacular fight, milady. My friends, cheer as loud as you might for our new
No i dziękuję bardzo. Więc co, to byłoby na tyle na razie. Widzimy się za dla was parę sekund, więc co? Do zobaczenia. I dzisiaj jedziemy do Charlesa Dickensa na zabawę. Serio, ten potek jest niezniszczalny.
Serio. Bez komentarza. E, idziemy, Boże, Charlesa Dickensa. Cza-, e, idziemy się bawić z Charlesem Darwinem. I nie zobaczyłem, co z tego wyniknie. W ogóle mam dziewięć tysięcy. Przydałoby się te pieniądze jakoś zainwestować, bo z broni mam e, tutaj laskę, dostałem kukrina, nie ulepszę. Brakło sobie, dobra, sobie poczekam i ulepszę kukrina lekko. Darwin czeka. Siema, Charles. Chwila. Widzę tu trochę policji.
Wonder what all the argy-bargy's about. One more for the paupers.
Jakby za... <coughs> Jakby zawsze trzydzieści funtów, więc...
Ah, my young friend, how good it is to see you. Fortunate, really. It would appear a... It would appear a highly toxic plant, which has the extraordinary effect of making people quite delirious, has been found in this very park. Yet as far as modern science is aware, no such plant exists.
Aha. A gdzie mi kamerę obraz, jak patrzę do tyłu?
I fear the good people of London might be in danger.
Ja pierdzielę.
Will you investigate?
Spoko.
Help! Someone! Something bad's happened!
Tok-, toksyczne rośliny. Eee, strzel i zabij e, templariuszy wewnątrz światów tych? No spoko.
Hmm. Not your average flower. Mister Darwin was right about these plants. Oh, I don't feel well.
And then the road.
Choke the life out of you.
No właśnie o to chodzi, tak goni mnie, goni mnie, bo ja potrzebuję cię w tej chmurze.
Come on, officer.
Ready to fire now.
Order of the day, Fry. Good riddance to bad rubbish.
That's one less to worry about.
Tata jedzie się przejechać autem.
Come on, come on!
Dobra, wracamy. Kolejny raz. Ja ten odcinek nagrywam już ósmą godzinę. Eee,
These footprints must belong to a rogue gardener.
I can't believe me peepers. Murder!
nie pierwszy, nie ostatni raz. O, znalazłem kolejny fragment.
Come on!
Ja!
Yeah! Come on!
No ja wiem, come on, come on, ja, ja.
Take that! Whoa there! Go on.
Trochę otrzeźwia... Trochę pod wpływem tego dziwnego gówna jestem. Dobra, już nie.
Mister Darwin will want to inspect these flowers. Come on! Move it! Come on!
Aż trochę dziwnie mi się patrzy na ten taki kolorowy tył, jak on jest.
Yeah! Move it! Come on! Move it!
Hmm.
Come on! Faster!
Dobra. Siema, Darwin.
Well done. But you, you don't seem quite right yourself, if I may say so. Hmm, it's just as I suspected. Those noxious fumes are not being released from the flowers, but from the pots. There must be something in there. An hallucinogenic concoction of some kind. Not unlike the soothing syrup, I should think.
Easy now.
We must dispose of it, and quickly. I believe, my young friend, that I might know just the place. Who would want to poison the population of London? Who could devise such a nefarious plan? Obviously, it can't be Doctor Elliott's. So who can it be?
Faster! Come on!
I'm afraid, my young friend, that some of your enemies want their toxin returned to them. Might I suggest you position our carriage directly in front of theirs? I believe the fumes will impair their ability to drive.
No, bo Evie jest troszeczkę oszołomiona, dlatego też kamerę mamy tak dalej.
There you go. There you are. Whoa!
Well done. Well done indeed. Now we must hurry and destroy our cargo. We're almost there.
Slowly now.
Ej, ciężko się tym wozem jedzie, nie wiem, jakby Evie jest trochę inaczej działa i mi sama trochę skręca, jakby muszę kontrolować cały czas, żeby nie skręcała sama z siebie. No i ma na to dobry sposób. Robimy tak. Ignite. I spierdalam te pędy. Darwin. Gdzie ty? Żegnaj. Dra- Darwin się zabił, bo nie umiał stąd wyjść. No ja pier... Ach. Czasem dostaję załamanie, jak z takimi debilami pracuję. Ciężko było mi sterować Evie, bo jak normalnie ten wóz po prostu jest, steruje się nim jak mydełniczką, po prostu jest sterowanie z Watch Dogsów, naprawdę upośledzone. To tutaj do tego upośledzonego sterowania doszło jeszcze teraz to, że Evie mi sama skręcała minimalnie i cały czas musiałem kontrolować, czy to w lewo, czy to w prawo. A czasem mocniej, to było ciężkie. O, dobra. Gdzie ty jesteś? Przynajmniej żeś w bezpieczne miejsce odbiegł.
What an escapade. That's pepped me up to no end. The people of London are fortunate to have you on their side, my young friend. Very fortunate indeed. Well, I'd better run now.
Ej, nie mogę zabić dziecka?
You will take good care of yourself, won't you?
A to ciekawostka, mogę zabić każdego typa, ale nie mogę zabić dziecka. W sensie, dobra, kto by to sprawdzał? Widać, musieli sobie zabezpieczenia przed takimi ludźmi jak ja.
I don't want no trouble. I just want to go home.
Aż dziwne.
Don't hurt me, please. Please.
Nie mogę cię skrzywdzić. To się wykombinuje sposób. Tak jak na Darwina pewnie to zadziała. A nie, jest niezniszczalny i chuj.
No, it's mutton, I promise you.
A. Tak też można. Jakby, tak też można. Dobra. Skończyliśmy misję z Darwinem. Zostały nam pi razy oko jakieś cztery minuty. pięć może. Dobra, wydłużmy odcinek, robimy misję z Klarą dziś. Dobra, biegniemy do Klary. Czekajcie, muszę coś sprawdzić. Ej, nawet na to są niezniszczalne dzieciaki.
Best any old
I ciekawostka.
You have a pleasant day now.
Nawet jedną bombą nie mogę ich zabić. Coś jakim ja jestem sadystą i w ogóle, że próbuję dzieciaka ukatrupić, ale... Mm, tak jak już mogę.
I'm not staying here another moment.
I robię to z przyjemnością.
Why don't I just go home?
You've done a wonderful job of helping the children of this city.
So what you're saying is, I'm a hero.
We pitched in what we could to properly express our gratitude.
Thank you, Clara.
Hmm. Tak. Ej, i ma bardzo fajna misja, gdzie po prostu pogadaliśmy sobie z dzieciakiem i...
My God! You leave me no choice!
I fajne zakończenie wątku, bo myślałem, że to będzie jakaś dłuższa misja, a jednak to po prostu jest... Klara nam podziękowała i Jacob tak pokazał, no, daj przytul ją. I Evie była nawet szczęśliwa z tego, no tak jakby bardzo spoko.
The devil take you.
Czy ty mnie... Do szefa gangu z szacunkiem, proszę państwa. Niech cię devil, niech cię da, diabeł zabierze i jeszcze splunąć. Widzisz, tak się to kończy. No dobra.
Oh, I felt that one from here. Keep it up! Serves you bloody well, Ah, someone stop that Another jab to the gut and a knee to the head!
Zróbmy jeszcze raz to, bo ja cały czas nie wiem, o chuj tu chodzi. A i po prostu mam dowieść. Przed atakami blighterów i dowieść do celu. No spoko.
Calmly.
Aha.
Yeah! Come on! Come on!
No spoko.
Easy, girl.
To oni są dostosowani do mojego poziomu, bo strzelałem stosowo na dwójki, trójki, trzeciopoziomowe zrobiłem od razu, a ten był jakiś mocniejszy. To są cztery strzały. No i od razu dużo mi poziomu Winera podbiło. Dobra. To kończymy i w kolejnym odcinku już udamy się na fabułę w sumie. Więc co? To było na tyle. Ja byłem RiCZKO, na razie widzimy się już w kolejnym odcinku z gry Assassin's Creed Syndicate. Pa, pa.